Dzień dobry Państwu. Widzimy się dzisiaj z pewnego specjalnego powodu, ponieważ doszła do mnie taka paczuszka. Tak. Poznajecie już pewnie, bo u chłopaków też były produkty tej firmy. Też byłem bardzo ciekawy, co dostanę, jak to będzie działało i zaraz Wam pokażę, co dostałem. Bo tak, w pudełku jest instrukcja. Niesamowite, co nie? W pudełku jest też zestaw śrubek wraz z oznaczeniami biegunów. Tak? I powiem Wam, że tutaj jest bardzo fajna sprawa, ponieważ producent daje nie dwie śrubki, tylko cztery. Dlaczego? Dlatego, że pewnie zna osoby tego typu jak ja, czyli lubią gubić takie rzeczy. I myślicie sobie, że tutaj w środku jest akumulator? Nie, bo jeśli mnie nie poznaliście jeszcze, to wiecie dobrze, że nie mogłem się doczekać, żeby coś otworzyć i sprawdzić, co jest w środku. W środku było coś takiego. I powiem Wam, że jak na akumulatory, który ma sto amperogodzin, dwanaście i osiem wolta, to to jest fajnie lekkie. Tak? W porównaniu z takim normalnym yy, akumulatorem samochodowym, to tamten jest bez porównania cięższy, to jest fajne, lekkie, podobno sporo lepsze. Bateria ładnie wykonana. Tutaj się nie mogę do niczego przyczepić, bo wygląda solidnie, tak? Solidnie. Odlew jak odlew, ale nie pos-, poskładany czysto, nie ma tutaj żadnych kłopotów. Oczywiście, o, już bym upuścił. Oczywiście śrubki ja wkręciłem oryginalnie, przychodzi do Was z takimi fajnymi zatyczkami, żeby ewentualnie się żadne zwarcie tutaj nie zrobiło w transporcie, jakby coś się stało i ktoś coś tam kombinował przy otwieraniu czy jakkolwiek. Więc mamy taki sobie fajny akumulatorek. Do tego mamy ładowarkę dostałem, tak? Ładowarkę będziemy testować w kolejnym odcinku. Jest to też ładowarka tej samej firmy. I tutaj Wam powiem, jak się tą firmę wymawia, bo nawet oni też mówili, jak to powinno się wymawiać. Więc to się wymawia.
Redodo.
I ta firma pod względem ładowarki też ta ładowarka fajnie wygląda. Zasilanie jak zasilanie, jest to ładowarka dziesięcioamperowa, przeznaczona właśnie do tego typu akumulatorów. Tak.
sto czterdzieści sześć watów, czternaście i sześć wolta, dziesięć amperów ładowania. Złącze z jednej strony normalne, standardowe, z dru-, do tego jest jeszcze kontrolka, która pokazuje Wam, czy akumulator został naładowany, czy nie. I w sumie z drugiej strony klemy, tak, czyli nic takiego nadzwyczajnego, ale fajna, dosyć solidna budo-, obudowa. Nie będę tego rozbierał, zaglądał do środka, pewnie i tak jest zalane. Ale wygląda to bardzo solidnie i fajnie. Co najważniejsze, paczka nie przyszła do mnie znikąd indziej jak z y, Amazona. To było dziwo, że z Amazona przyszła. Yy, I doszło to bardzo szybko, bo bodajże trzy dni od tego, jak dowiedziałem się, że mam dostać ten akumulator i tą ładowarkę, to już było u mnie, więc tutaj z dostępem do tego jest bardzo fajnie. Szybko to można dostać, a ja będę to troszeczkę w inny sposób testował niż chłopaki. Bo na pewno widzieliście u nich, że te akumulatory dają radę. Tak, one są fajne, ponieważ są tam baterie e, LiFePO cztery, cztery e, i mają balancer wbudowany, więc nie musicie się martwić, po prostu tutaj podłączacie sobie ładowarkę i one same się naładują i zbalansują tak, jak powinny. Natomiast ja będę to testował w trochę inny sposób. Pożyczyłem sobie od Waldka yy, to, co on testował. Nie powiem jakiej firmy, bo tam było, żeby nie mówić, w razie czego ja zakleję jeszcze naklejkę, żebyście nie wiedzieli. Ale będziemy to testować pod względem takim, że podłączę sobie do, to do faktycznego urządzenia, a tym urządzeniem będą moje drukarki trzy D, co, co tam stoją. Dlaczego? Ponieważ ja mam dosyć taki spory kłopot z tymi drukarkami. Mam ich na razie cztery do pięciu, sześciu czasami w porywach, w zależności jak one działają. Dzisiaj działają akurat tylko trzy, pewnie je słyszycie. I chodzi o to, że u mnie na wsi potrafią mrugać prądem. Jak mrugną prądem, oczywiście te drukarki posiadają niby system wykrywania zaniku napięcia i raz na pięć razy to fajnie zadziała, a drukarka wróci do trybu drukowania. Natomiast najczęściej jest to w tym momencie, kiedy przy wydruku tam dwudziestoparogodzinnym, godzinę przed skończeniem mrugnie prąd, nie mam nic. W tym celu już kombinowałem z U P S-ami, ze wszystkimi takimi tego typu rozwiązaniami. E, mam fajny U P S założony do, co prawda czterdziestoośmiowoltowy, nie, dwudziestoczterowoltowy, przepraszam, na zwykłych akumulatorach kwasowych. Stoi on tam u mnie w skrytce, ja Wam go też pokażę. Natomiast przyszłościowo wiadomo, że tamte akumulatory się dosyć szybko zużywają. Nawet od samego takiego stania ładowania się tam. Na dodatek tamte akumulatory pozwalają mi jedynie na podtrzymanie tych drukarek przez maksimum pięć minut, jeśli wszystkie chodzą. pięć minut, no na awarię to jest często za mało. Więc pomyślałem, że Jak mi się skończy gwarancja już na tamtego U P S-a, ja sobie dokupię drugi taki akumulatorek. Zrobię sobie z nich połączenie, które będzie miało dwadzieścia cztery wolty, czyli tyle, ile potrzebuję do tamtego U P S-a. I to sobie zepnę tak, że będę miał sto amperogodzin na U P S-ie. Dla mnie to będzie super rozwiązanie, bo nie będę musiał się w żaden sposób martwić tym, że elektrownia mi mruga prądem, a wiecie, że to u niektórych jest to bardzo częste. Nie będę miał kłopotu z tym, że jak klient zamawia jakiś wydruk, to się okazuje, że tuż przed końcem wydruku wydruk się popsuł, czyli się okazuje, że muszę od nowa wszystko drukować. Yy, ponoszę koszty, czas, co największym kosztem jest zazwyczaj czas wasz, tak, poświęcony na to, żeby to wszystko naprawić, wysterować z powrotem i zaprogramować. Więc yy, na przyszłość dokupuję sobie drugi taki akumulatorek. Robię sobie z tego takiego super, może na dom to mały U P S, ale na moje drukarki wystarczy w zupełności. Zazwyczaj, że jeszcze przynajmniej dwie drukarki dojdą w niedługim czasie tutaj do, do mojego centrum druku. Yy, I to też jest wymagane. Pokażę Wam teraz przy okazji, jak to będzie wyglądało, ale na razie zrobimy sobie testy na tym jednym akumulatorze i Waldka inwerterze do, do, do obsługi takich rzeczy, tak? Bo no z dwunastu woltów to ja bym sobie mógł teraz żaróweczkę podłączyć, pokazać Wam obciążenie tej żarówki, przeliczyć to razy ileś godzin, czyli sto amperogodzin to trochę by mi się świeciła. Natomiast tam mam zamiar wykorzystać to przy obciążeniu właśnie realną drukarką. Podłączymy sobie drukarkę, dam Wam y, znać, ile z multimetru wyszło, y, że to było amperogodzin. Widziałem u chłopaków, że wychodzi na pewno tyle, ile producent podaje, nie ma z tym kłopotu. Ja Wam powiem, jak to u mnie wyszło. Yy, tak naprawdę ten film nagrywam już po testach, więc ja Wam mogę powiedzieć, że wyszło tak, jak powinno być. Natomiast pokażę Wam jeszcze mniej więcej, jak wyglądał mój układ pomiarowy. Nie jest on super zaawansowany, bo nie chciałem się tutaj, yy, tak jakby za mało czasu miałem, żeby skompletować super sprzęt do tych pomiarów, nie zdążyłem. Natomiast z tego, co mi wyszło, to wyszło bardzo fajnie. Yy, I powiem Wam, że dało to radę. Yy, Gdyby tam tamten inwerter, który pożyczyłem od Waldka, bo tutaj jakby troszeczkę bardziej U P S, yy, miał możliwość taką, żebym się przełączał z sieci i on robi jako U P S-a, to zastanawiam się, czy tamtego urządzenia bym sobie nie zamontował, choć na teraz, chociaż tamto jest dwunastowoltowe. Więc yy, tak jak Waldek z ZeptoBox mówił, że jeśli przy takim obciążeniu, tak jak ja tutaj mam tymi drukarkami, czyli każda powiedzmy ciągnie około trzystu watów, to mamy trzy drukarki, cztery, a zaraz dojdą jeszcze dwie sześćset watowe. To jest obciążenie, niech będzie do dwóch kilowatów, to w tym momencie już systemy powinny być minimum dwudziestoczaterowoltowe bądź czterdziestoośmiowoltowe, żeby to miało jakąś rację bytu, żeby te akumulatory nie były e, przeciążone.
To, co na pewno <clears throat> na innych kanałach widzieliście, to to, że te akumulatory nie posiadają e, pamięci, czyli możemy je doładować w każdym momencie. E, ich ilość pełnych cyklów naładowania też jest ogromna i e, jeśli tylko tam, tam zostało mi pół roku chyba gwarancji na tamtym U P S-ie, więc tam na pewno wylecą tamte akumulatory, natomiast wlecą te. Dlaczego? Bo te będę miał na dziesięć albo na więcej lat do tego U P S-a i nie będę się musiał tym przejmować, czyli to jest taka inwestycja e, na długie lata. Powiem Wam, że nie są drogie, bo tak patrząc po cenach tego, to nie jest to nie wiadomo jaka cena. Oczywiście no ze zwykłym akumulatorem y, takim do samochodu, no to on jest sporo tańszy, natomiast technologia zwykłego akumulatora, gdzie jest to jak dla mnie troszeczkę takie średnie trzymanie, no zmuszony jestem, ale jest to trochę takie średnie trzymanie tamtego akumulatora w domu. Jestem z, przekonany, że to jest dużo pewniejsze i bezpieczniejsze rozwiązanie, więc będę się starał wymienić tamtego U P S-a i podpiąć pod niego te dwa akumulatory. Ja wiem, będzie większe, bo tamten U P S jest powiedzmy tak jak półtora tego akumulatora z wbudowanymi akumulatorami, ale dzięki temu będę miał pewność, stabilność i to, że moje wydruki i moja praca, którą w to wszystko wkładam, będzie utrzymana na dobrym poziomie i bezpiecznym. Dobra, przejdźmy teraz do tego mojego stanowiska pomiarowego. I zobaczcie, co zaplanowałem w ramach testu, ponieważ akumulatorek jest bardzo fajny, tylko co z tego, jak nie wiadomo jak go sprawdzić. Bo mając akumulator, no mógłbym go podpiąć do samochodu albo do czegoś, ale chciałbym ten test zrobić jakoś tak bardziej praktycznie. Dla mnie najbardziej praktycznym zastosowaniem dla takiego akumulatora na obecną chwilę to będzie podłączenie go przez jakiś rodzaj inwertera, czyli z dwunastu woltów przechodzimy na dwieście trzydzieści i tym wchodzimy na urządzenie. Tak jak Wam powiedziałem, tych drukarek mam sporo. Ja mam U P S-a podpięte pod te drukarki, on jest tam za ścianą, jest jeszcze na gwarancji, więc nie chciałem go rozbierać, dlatego właśnie od Waldka pożyczyłem sobie ten jego inwerter. I będziemy to robić na zasadzie takiej, że tutaj podepnę taki zwykły multimetr, który pokazuje zużycie prądu, yy, moc i amperaż, napięcie też. Do tego podepnę drukarkę. Jest to drukarka Prusa Mini. Pokażę Wam też, co będziemy drukować, bo to, co będziemy drukować, jest dosyć ciekawym elementem, ponieważ yy, obecnie z racji tego, że wszyscy obsługujemy tak telefony, tak czy tak, okazało się, że wzrost chorób tutaj kciuka i stawów w kciuku wzrósł chyba pięćset razy przez ostatnie pięć lat. Więc ten wzrost jest bardzo duży. To jest wszystko niezbadane i u mnie koleżanka w ramach doktoratu robi właśnie badania kości, jak one się zużywają i jak powinny wyglądać implanty. Tutaj mam coś takiego, co będziemy drukować, tylko to była wersja na szybko drukowana. Ta wydrukowana jest akurat z P L A. Natomiast zamówiłem, tutaj możecie widzieć albo nie widzieć, wisi e, polipropylen. Dlaczego? Bo on jest najbardziej zbliżony strukturą do parametrów kości. Przynajmniej tak się dowiedziałem, ja nie jestem z materiałoznawstwa. Materiałoznawcy powiedzieli, że to jest najba-, najlepszy, jeden z najlepszych materiałów, który będzie to odwzorowywał. Druga część natomiast zostanie e, też wydrukowana, tylko zostanie wydrukowana z metalu, tak? Czyli najprawdopodobniej z tytanu, żeby to też odzwierciedlało e, prawdziwą sztuczną kość, która będzie wszczepiana ludziom. No i to później jest badane właśnie na zużycie. Mamy specjalną maszynkę, zrobiłem maszynkę, która też potrafi takie rzeczy yy, badać, tak, przy odpowiednich obciążeniach. Ale nie o tym dzisiaj. Jak to podłączamy? Zobaczcie, tu mamy z inwertera, mamy tutaj z inwertera dwa kabelki, czyli podłączenie jest banalne. Podłączamy sobie plusa, podłączamy sobie minusa i urządzenie powinno nam zacząć działać. Tutaj mamy wejście z dwieście trzydzieści, ale ja nie będę go używał. Podłączyłem już ten multimetr energii, można powiedzieć, watomierz to się ładnie nazywa, i on będzie mi pokazywał wyniki. I ten watomierz będzie mi zasilał tutaj, przez niego będzie szło zasilanie na drukarkę Prusa Mini. Na drukarce będziemy drukować te elementy. Ich będę drukował kilka albo kilkanaście, więc tych godzin druku będzie sporo. Później Wam powiem, ile mi się udało tego wydrukować i jak to wyszło z tą energią, ile tak naprawdę udało mi się uzyskać z tego akumulatora energii. Pamiętajcie, że przez to, że ja to przetwarzam z dwunastu na dwieście trzydzieści, będą to jakieś straty, czyli podejrzewam, że ja nie uzyskam stu amperogodzin w przeliczeniu. Trochę mniej, ponieważ to urządzenie też ma swoją sprawność i przy tej sprawności podejrzewam, że jakieś osiemdziesiąt procent będzie mniejszy ten wynik. Jednak jeśli nawet mi wyjdzie osiemdziesiąt procent, to będę i tak bardzo z tego zadowolony. Zresztą u innych widzieliście, że ten akumulator daje radę i ma te parametry, które tutaj są napisane. Dobra. Lecimy może od tego bezpieczniejszego. Mam nadzieję, że wyłączone. Tak, wyłączone urządzenie. Akumulator został przeze mnie wcześniej naładowany. Testy z ładowarki i z tego, jak został ładowany, będziecie mieli u mnie na kanale. Podejrzewam, że chłopaki by mnie, na mnie się obrazili, gdybym tego porządnie nie dokręcił. Więc zobaczymy, jaki tu jest kluczyk. O, pasuje. Tak, bo pamiętajcie, że tutaj mimo wszystko może iść dość spory amperaż, więc należałoby sprawdzać wszystkie złącza, czy są dobrze doklejone, dokręcone.
W tym momencie, o, widzicie? Poszło pierwsze pewnie naładowanie kondensatorów. Aż się wystraszył człowiek. Mimo to, że wiedział, że coś takiego może powstać. Dobra. Pamiętajcie to, co jest mówione, czyli te akumulatory nie mają pamięci, więc możecie je doładowywać, rozładowywać. Nie będzie z tym kłopotu. Akumulator został podłączony, dokręcony. Yy, tu Wam pokażę, że przez to, że to jest tylko dwanaście woltów, czyli jak normalna bateria w samochodzie nie zrobi Wam krzywdy, amperaż będzie na pewno spory. Włączamy urządzenie. Dłużej przytrzymać. Dobra. Jak widzicie, tak. Bateria w pełni naładowana. Ona ma w sobie balanser, więc sama zdecyduje, kiedy się wyłączy. Drukarka już nam się włączyła. Ja już napisałem program na drukarkę. Pokażę Wam nawet, jak to wygląda na drukarce. Widzimy, że zasilanie idzie bezpośrednio z baterii. Na razie ile voltów jest wejściowego, to nie widzimy, bo jest kabel odpięty. No i co? Należy wybrać wydruk. Drukarka się dru- zaczyna grzać. Yy, obciążenie już Wam mówię sto czterdzieści siedem watów. Na koniec Wam podam oczywiście, ile tutaj wyszło z tego watomierza przez cały okres tej pracy, bo on z, dopóki go nie zresetuję, to będzie mi tutaj na bieżąco e, wszystko mierzył. Koszt, ile czasu pracowało, to wszystko on tutaj jest w stanie pokazać, więc dwieście dwadzieścia siedem i osiem watów, no dwieście trzydzieści, zero przecinek sześćdziesiąt osiem ampera, pięćdziesiąt herców, maksymalne obciążenie i mamy na obecną chwilę sto pięćdziesiąt watów drukarka ciągnie. No. To tyle. Zużyła na razie zero przecinek zero dwa kilowatogodziny. Tak więc z tego wyjdzie nam, jakie mamy obciążenie. Drukarka oczywiście już pracuje. Jak widzimy, pierwszy wydruk będzie trwał trzy godziny. Więc troszeczkę czasu to pobędzie. E, zaraz Wam pokażę tam jeszcze przeliczenie, ile mniej więcej czasu po przeliczeniu, tutaj powiedzmy sprawność jakaś osiemdziesiąt procent, ile czasu powinienem móc tutaj drukować. E, on powinien powiadamiać mnie o słabym akumulatorze, więc nie powinno być tutaj dużych kłopotów z tym. Dobra, zostawiam to, bo to jest bezobsługowe. Pokażę Wam później wyniki.
I słuchajcie, miało być tak pięknie. I się okazało, że niestety na Bowdenie bardzo da się z tego drukować, ponieważ to jest takie bardziej podchodzące już pod gumę. To jest polipropylen, więc jest bardzo miękki. Normalny filament, gdzie ja wam to znajdę? O, zobaczcie, normalny filament jest bardzo sztywny, on trzyma swoją kształt, ten jest bardzo giętki, przez co się okazało, że drukarka wydrukowała tyle. O, tyle, tyle, tyle. To jest dobrze wydrukowane, to tylko strasznie wygląda, ale to jest dobrze wydrukowane. E, I zgubiła filament, więc w tym momencie przełączamy się na drukarkę typu Direct, czyli bezpośrednim napędem. One lepiej współpracują ze wszystkimi materiałami właśnie takimi a la guma, co spowoduje do, te, dla, do tego, że e, mam nadzieję, że tym razem się to wydrukuje. Zaraz wam podam dane jeszcze z tego, jak, jakie tam wyszły elementy. Najpierw włączę wydruk, bo już sobie skonfigurowałem tutaj pod ten, pod ten e, element i czas będzie taki sam. O, dobrze, później zaktualizujemy. E, słuchajcie, mini wzięła... O, ta bierze lepiej, bo ta bierze już dwieście pięćdziesiąt do trzystu watów. Mini w tym momencie wzięła mi zero przecinek sto dwadzieścia cztery kilowatogodziny na te około dwie godziny druku, bo dopiero po czasie skapnąłem się, że niestety to nie działa. Ta bierze więcej o sto watów, już widać, na wydruk, więc tego jest troszeczkę. To zobaczcie, ile u mnie idzie prądu. dwieście pięćdziesiąt watów, dwieście pięćdziesiąt watów, sto pięćdziesiąt i ta bierze tak trzysta do czterystu. To jest dopiero początek, bo już kolejne idą. Widziałem teraz na tych targach M K cztery, jestem zafascynowany, żeby to grzecznie powiedzieć, i jak tylko będzie możliwość, to zamawiam, bo ja zamawiam modele rozłożone, żeby samemu poskładać. Ponad tysiąc złotych taniej, więc tu nie ma co kryć.
E, jeszcze będę, bo dowiedziałem się o wycieczkach do Prusy, więc mam zamiar też ich odwiedzić. W każdym bądź razie drukujemy w tym momencie z polipropylenu te kosteczki na drukarce typu e, Direct, więc mam nadzieję, że tym razem wyjdzie dobrze. Jak widzicie, akumulator nie stracił nic na mocy, przynajmniej według tego pomiaru, no ale z zero przecinek sto trzydzieści kilowatogodziny to jest nic. Później tak myślę, że przepnę wszystkie drukarki po prostu pod ten, żeby to nie trwało wiecznie ten test. I słuchajcie, miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Widzicie? Akumulator jest rozładowany, bo inwerter już nie chodzi. I co najgorsze, licznik też nie chodzi. Okazuje się, że baterie, które w nim były, były uszkodzone i niestety nie wytrzymały do mojego odczytu. Z ostatniego odczytu, który był przed wychodzeniem z domu, to były jakieś dwie godziny przed tym, jak akumulator padł, bo żona do mnie dzwoniła, że inwerter coś piszczy i co ma zrobić. To było dziewięćset dziesięć zero dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodziny. Z moich wyliczeń wychodzi, że mniej więcej ten, ten, ten tutaj ładny akumulatorek powinien mieć około jeden dwa kilowatogodziny. Natomiast z racji tego, że on jest przetwarzany, czyli dwanaście woltów jest przerzucone na dwieście trzydzieści, to niestety ta sprawność tego tutaj, tego, tego tutaj urządzenia też nie jest sto procent, więc wychodzi sprawność tego urządzenia w granicach gdzieś tak osiemdziesiąt procent. Musiałbym Waldka zapytać, czy on w ogóle mierzył sprawność tego urządzenia, podejrzewam, że nie, na przetwarzaniu z D C na A C. W każdym bądź razie wyszło mi około jednego kilowat, około jedno kil-, jednej kilowatogodziny, że tutaj się mieści przy sprawności tamtego, czyli jak najbardziej mogę potwierdzić, że ten akumulator faktycznie ma te wartości. Co jest jeszcze jedno zabawne, ten inwerter trochę nie jest przystosowany do tego rodzaju zasilania, ponieważ ten znacznik tutaj, który tutaj, tutaj, tutaj macie, on tak jakoś nie działał za dobrze z tym inwerterem. Więc stwierdzam tak, urządzenie bardzo fajne, chętnie dokupię sobie kolejne. Co do tego muszę pomyśleć, bo mam ten swój inwerter U P S do zastosowania, będę nad tym myślał, bo to też jest, muszę zobaczyć, jaka obciążalność jest tutaj w ogóle, bo stwierdziłem, że dokupuję jeszcze dwie drukarki minimum, więc tego obciążenia będę miał lekko około dwóch kilowatów.
Tak więc nie wiem, czy to da radę. Muszę zobaczyć, coś podłączyć e, fajnego do tego, żeby to pociągnęło dobrze, jakąś grzałkę na przykład, zobaczyć, ile to daje radę. Jedna bardzo fajna sprawa jest, że na tym akumulatorze, dzięki temu, że on jest taki duży, drukarka mi chodziła dwanaście godzin ponad. Coś koło czternastu godzin. To znaczy, że ten akumulator też dobrze by się sprawował u mnie bardzo jako U P S, bo nawet jeśli by nie było cały pół dnia prądu, to by to dało radę przy tych drukarkach. Natomiast w tym momencie mam tak, że jeśli nie ma powyżej pięciu minut prądu, to mój U P S, który yy, jest za ścianą, tam schowany, już niestety nie daje prądu. Jak widzicie, produkcja idzie dalej. Tutaj idą dalej te elementy, które tak na co dzień drukuję. Tam idzie puszeczka dla znajomego do, yy, do sterownika w sumie pompą ciepła, bo tam jest jakieś specjalne życzenie. U góry idzie ramka zamówiona, no i po lewej idą tyły do tego na tej małej. Dzisiaj jeszcze dalej będę kontynuował druk tych kostek, natomiast yy, ja z tego urządzenia, znaczy z tego urządzenia, z tej baterii jestem bardzo zadowolony. Nie mogę się doczekać, jak będę miał dwie i jakiś dobry inverter do tego. Dzisiaj dziękuję już. Jeśli Ci się podobało, zostaw suba, łapkę w górę i zapraszam do kolejnych filmów.